Cześć, z tej strony Karolina. Dzisiaj Wam pokażę, jak narysować, no można powiedzieć ładnie, brwi, oczy, nos i usta. Usta Wam pokażę, bo to są, to jest łatwy sposób, to nie jest trudne zrobić takie usta. Ja Wam pokażę inny sposób i ty, to będzie tak, mm, pokażę Wam później. I tak nie piszcie żadnych, nie piszcie komentarzy, że brzydko, tak i tak. Okej, może to jest wasza ocena, dobra, no ale nie piszcie tak, proszę. Dobra, no to teraz em, pokażę wam na tym... Fu, tfu, fu. Muszę posprzątać biurko. Dobra, na razie. Na razie wam pokażę. A i tak, na końcu filmiku pokażę wam twarz. Teraz zacznijmy. Pierwszym krokiem będzie zrobienie takiego koła. No, kółka można powiedzieć. O. Proszę o, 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 o. Jestem wybitną malarką. Dobra, robimy, no jej, mu troszkę mniejsze robimy. No. Takie. No, teraz robimy taką kreskę. Bierzemy tak i troszkę oka odcinamy jakby. Teraz robimy dolne. Można zrobić, widzicie, tutaj zrobiłam jej make-up na tym oku. Widzicie, więc nie musicie tego zrobić, ale ja zrobię. No dobrze, troszkę zrobiłam za szerokie to oczko. Ojej, coś mi nie idzie. No ale nic. Nie no, jest spoko. Teraz widzicie, teraz ścieramy to, co odcięliśmy jakby. Od reszty ścieramy. Um, teraz robimy jej źrenicę. Źrenicę można robić gdzie się chce e, i jak się chce. No tych źrenic można zrobić w jakim miejscu się chce. Ja zrobię tutaj. Dobrze. Już źrenica gotowa, super. To teraz um, tak. Można teraz już zacząć kolorować, czyli ja, ja może poka- ja zacznę.
Ym, chwileczkę pocz- O, dobra. Mam. Nie mam kredki akurat czarnej, yy, więc pokażę Wam w pasteli, bo akurat mi gdzieś kredka czarna się zapodziała. A w sumie nie mam długopis czarny, dobra. Chyba będzie nawet lepiej tak długopis zrobić. A w sumie nie będę, nie, będę, zrobię to pastelą, bo nie będę malować wkładu. Tak widzicie? Widzicie? Maluję teraz źrenicę. Oczywiście nie musicie tego robić pastelą. Ja robię dlatego, że nie mam czarnej kredki. Bo gdzieś mi się zagubiła, ale tak to bym rysowała czarną kredką, bo nie lubię malować pastelami, muszę przyznać. Takich małych rzeczy do tego, te większe to okej jeszcze. Ale takie małe to tak średnio. Eee, teraz tak. Eee, bierzemy jakiś kolor, który oko, em, to, to, to tutaj, jaki kolor chcecie, bierzecie. Bierzecie jaki kolor chcecie. To jest wasz wybór. Ja wzięłam tutaj zielony, bo ja bardzo lubię zielony. Oczywiście bardziej kolor jest dla mnie przecudowny. E, dobrze, mamy już to zrobione. Teraz ja robię to długopisem jednak tutaj. Zrobię linię, a i jakby make-up jej zrobię, szczerze mówiąc, można powiedzieć, teraz jej robię. Bo zrobię linię eye na eyelinerem. Dobrze powiedziałam? Tutaj nie musicie tego robić, oczywiście. To jest tylko ja to robię. To jest wasza decyzja. Możecie zrobić, możecie nie zrobić. Ja robię. Może być niewidoczna na kamerze ta linia. Nie wiem. Możecie jaką chcecie grubą kreskę zrobić. Ja zrobię też, tutaj zrobię na dolnej powiece. Tak, tak? Nie wiem. Jakby to, to poprawcie mi w komentarzach. No i ten odcinek ja nagrywałam z Neoliny. E, I one były krótkie, minuta maksimum dwa. A ten już będzie dłuższy. Dobrze, mamy już zrobione. Nie musicie tego robić. To jest wasza naprawdę decyzja. Troszkę zrobiłam za szerokie, to chyba oko, ale nic się nie stało. A, teraz robimy, widać, rzęsy będziemy robić. Teraz w rzęsach nie jestem mistrzynią, muszę przyznać.
Też, no nie, akurat to, to tak piąte przez dziesiąte mi wychodzi. Akurat to tak robić <laughs> tylko pionowe kreski, bo tak też też się nie nauczyłam rzęs robić. Jutro postaram się dla was nagrać filmik, ale nie jestem pewna, czy się nagram. Ale raczej myślę, że szyb... raczej będzie. I teraz możecie napisać w komentarzach też z czego. Z Neoliny? Ojejka. Z Neoliny czy może z rysowania? Bo wtedy przygotuję dla was wszystkie rzeczy i tak dalej. Teraz mamy, widzicie rzęsy tutaj? O tutaj, tak, tak. Dobra. Mamy zrobione. Teraz, jeśli chcecie zrobić tutaj na powiece, chcecie zrobić um, make-up tak jak tutaj, to bierzemy kredkę, ołówek, nie wiem, co wy tam używacie. I bierzemy, robimy takie, no jakby to powiedzieć, takie pół księżyc, <laughs> taki łup, widzicie, takiego banana. Tutaj taki banan jest, nie wiem, nie wiem jak to powiedzieć, sorry. I jak trzeba, dobra. Ja wezmę tutaj do tych powiek kolor pomarańczowy. Tutaj troszkę poprawię. No. To mamy już oczy zrobione. Tak, oczy mamy zrobione. Teraz myślę, czy zrobić te... Ojej! Porysowałam po kartce. Dobra, teraz się zastanawiam, zrobić nos czy brwi. E, to zrobię, zrobimy brwi. E, dobra, to zacznijmy. Mm, tutaj robimy jakby no takie taką linię, tutaj robimy takie jakby zaostrzone na końcu. Nie wiem, taki... A tutaj brwi też można zrobić w jakiej chce się pozycji. Ja zrobię takie cienkie. No, coś mi nie wyszło. Nie wiem, co będzie.
Wyszły mi czy nie? Wy możecie ocenić. Ja robię tak, że lekko zamalowuję te brwi ołówkiem, ale tak leciutko. I robię, albo potem pokrywam to lekko żółtą kredką, albo jakąś ciemniejszą. Zależy. W tamtym rysunku pokryłam to żółtą. Dobrze. Teraz robimy to oko. Znaczy tą brew. Tutaj. A w ogóle zostańcie do końca. Zapomniałam wam tu powiedzieć na samym początku. Zostańcie do końca. Mówiłem już wam to, że pokażę twarz na końcu. A dlatego właśnie zostańcie do końca, bo naprawdę wam pokażę. Nie ściemniam, możecie mi zaufać. I nie przewijajcie odcinku. Oglądajcie całe, bo naprawdę możecie się no fajnie narysować, nauczyć rysować. No tak chociaż trochę ładnie. Rodzice to zawsze wam powiedzą, że są jest ślicznie. Dobrze, brwi mamy zrobione. Też. I teraz chyba pokryję te brwi ciemniejszą kredką. Brązową to zrobię. Ja bym pokryła brązową. Lekko, tak po prostu lekko domalowuję. Był ten taki lekki efekt brązu. Fajny, tak, ja tak lubię. Nie musicie oczywiście, możecie jak chcecie. I w ogóle nagrywam te filmiki. Znaczy jakby była pogoda, byłoby ciepło, słonecznie. Znaczy nie, po pierwsze kwarantanna. Pierwszy tydzień był spoko. Już minął ten pierwszy tydzień czy nie? Tak, już, da, już minął. Mnie już męczy ta kwarantanna, nudzi mi się. W początku to było takie fire, że już koniec kwarantanny i tak dalej, że nie wychodzisz się do szkoły tak fajnie, ale jednak gorzej. Teraz nos wam pokażę. Eee, te, tak. Teraz nos naprawdę moim zdaniem fajnie wygląda, bo na początku em, ja zrobiłam taki nos na tej kartce, jak tak pokażę. O tej tutaj no, zrobiłam taki gruby, taki, jak to powiedzieć, taki męski. O, <laughs> to powinna być kobieta. Potem zmieniłam na taki kobiecy, tak o wiele lepiej wygląda. Bo szerszy moim zdaniem bardziej mi się kojarzy z męskim nosem. Teraz robimy Oczywiście kobiety z szerokim nosem nie są złe. Robimy taką kulkę, no. No, może właśnie o to chodzi, żeby ją zrobić mniejszą. By ładniej, znaczy bardziej kobiecy nos moim, moim zdaniem. Teraz rysujemy takie linie. Możecie to znaleźć na innym kanale, bo ja to wzięłam z, nie pamiętam to się nazwa, taki angielski kanał. Um, tutaj powinno być troszkę, jednak troszkę było powinno być szerzej. No, tutaj powinno być takie, takie, o tak lepiej. A i teraz bierzemy, robimy o takie, jakby można powiedzieć, wąsy. O coś takiego. I na drugiej stronie masakra w ogóle jest z tą mm, kwarantanną. Ciężko mi to powiedzieć, ale trochę jednak mi brakuje tej szkoły. No dobra, teraz bierzemy, robimy takie linie. O, i tutaj właśnie ja bym zrobiła, ja robię takie, teraz już robię takie obok, takie obok nosa, żeby był, nie był duży nos, ładny, taki, nie właśnie o to mi chodzi, nie szeroki. No kurde, wkurza mnie to. A tutaj zrobię za dalekie linie, no po prostu no. Le- nie dalsze linie. Dobra, lepiej. A oczywiście możecie zrobić szeroki nos, to jest wasz wybór też tak samo.
No dobra, teraz... <clears throat> Jaja. No dobra. Teraz mamy już kształt. Teraz bierzemy tutaj te jakby wąsiki. Przekształcamy w o takie coś. Poczekajcie. Pokażę wam. Robimy teraz to, zakolorowujemy. Ups, tutaj mi coś nie wyszło, nie pasi. Mi coś nie pasi. Dobrze.
Co robisz?
Nagrywam.
A, okej.
Cicho. No te... Co? Teraz ee, robimy tak.
Sio.
Teraz będziemy cieniować ten nos. Lekko. Poczekajcie to. Teraz będziemy em, cieniować, tak. Lekko! Lżej. Jak obiecałam, naprawdę wam pokażę tą twarz. Em, teraz tutaj, jakby wam to powiedzieć, cieniujemy, ale robimy taki jakby, o, narysowałam to. O, tutaj możemy już zatrzeć tą, tą linię. No, mamy coś takiego. Możemy teraz zrobić coś, co takiego. Jakby jak widziałam, tego nie tak nie cieniujemy. Tak to zostawiamy białe. Poczekajcie, tak? Nie, poczekaj. Dobrze, tylko nie. Za wysoko. Ym, robimy właśnie taką jakby taką kulkę. Kulkę. Ym, dobra. No tutaj. Tam, gdzie są te, pamiętacie na początku, byśmy powinny zaznaczyć ciemniejszą linią, bo grubszą. O, żeby to będzie ładnie wyglądać. Uprzedzam. Cieniujemy, cieniujemy. Tutaj nosek, cieniujemy, cieniujemy.
Lekko jednak ja to pocieniowałam. Teraz lekko gumką to pościeramy, a tak leciutko, lekko to ścieramy. Ładnie to wygląda. Bo ja to robiłam na początku, o tutaj ten rysunek. Robiłam ten nos, poprawiałam. Bo to miałam patyczek do uszu i tak właśnie tam było na filmiku, że to się poprawiało patyczkiem. Te linie wszystkie, a teraz już no mogłaby pójść, ale to byłoby za długo trwało, więc tak zostawię. Wy możecie oczywiście lepiej nawet dla was, żebyście jednak zrobili te linie, zrobili to patyczkiem, bo naprawdę tutaj, a tutaj, o tutaj, możecie sobie porównać ten, ojej, jejku, możecie sobie porównać ten nos. No dobra, to może tak i teraz tak. Widzicie różnicę? Ładniejszy jest ten. Może właśnie ten patyczek dużo pomaga. Próbuję to jeszcze, spróbuję to jeszcze coś zrobić. Fu! No już jest lepiej. Lekko jeszcze tutaj dookoła pocieniuję. Mocno pocieniowałam. No ten nos jest gorszy od tamtego, ewidentnie. Pamiętaliście coś. Fu! No jest ten, a ten jest tak, ale oczywiście no zróbcie, no mówię wam. Ha, to jeszcze mi nie pasi. Tak, tak. A wiem. Tutaj zrobiłam. Oczywiście wy już nie ścierajcie, nie, nie, nic, nic, nic. Robiłam tutaj, powinno być bardziej o, o tak. W sumie no jak gdzie zrobiliście, to jednak sorka, że musicie ścierać. No to mój błąd, przepraszam. Dobra. Ten filmik jest dla na mnie naprawdę długi. Już dwadzieścia jeden minut trwa, wow! Jest długi. Jak nie wiem co.
Wow, wygląda jak! Wygląda coś fajnego. Ładnie to wygląda. Takie jakby wcięcie w nosie. To dziwnie mi się to podoba. Nie wiem, czy jak wam, ale mi się to podoba. Takie dobrze, no to już. No to... No mówię, ten nos nie będzie taki ładny jak ten. Tutaj miałam ten patyczek. Więc możecie... No, dobra. Zaczniemy robić usta. Um, teraz tak. Te tutaj robię tym prostym sposobem. To raczej na, no, to jest proste, możecie samemu zrobić takie z patrzenia. Ale robię takie ładniejsze. Poczekajcie, muszę zrobić taką odległość od tego wszystkiego. No dobrze, to o tak. Robimy tutaj kulkę. I tutaj robimy też takie, robimy takie trzy kulki, widzicie? Takie, no dziwnie się zapowiada. To mogę nawet ja przyznać. Teraz tak. Robimy górną linię. A może najpierw może środkową. Może dobra, może tak. Robimy takie o, wgłębienie i wysunięcie się. Robimy teraz gół. O, może nie. A w sumie dobrze. Ale poczekajcie. Ojej. Tutaj trzeba wjechać w dół. O. O, trzeba tutaj wjechać w dół. No i teraz jest ładnie. No i teraz trzeba dolną. Tutaj po tych... O, tutaj też lekko, to jest tutaj takie o, do góry, takie o. No i te takie kulki w szczelinie możemy teraz zetrzeć.